Siemanko!
Siemanko!
Witajcie w pierwszym odcinku z MovieStarPlanet. Z tej strony Snapi i
Tori! <laughs> Na odwrót, ale okej.
<laughs> X D. Jak widzicie, brakuje nam bardzo mało do next levela.
Dawajcie grofy, patrzcie ile mi... Ale patrz, ale lak.
Ja mam tu...
Jezu. Ojejku.
Oj.
I co się stało?
Lak. Pixel Planet kocha... Patrzcie, kliknij to.
Patrzcie ile brakuje ci tysiąc, a nad co już tutaj... Patrzcie się na to, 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 to. <laughs> Jak to wygląda.
No właśnie, nie wiem, co to jest, piszcie w komentarzach, o co chodzi. Kurde, czemu mam tyle wiadomości? Nie pozdrawiać! Ua!
Wiem, moja koleżanka, to znaczy koleżanka. W ogóle pozdrawiam Bog Inka pięć Y.
Mm.
Taka jest bardzo miła.
Dasz pozderko. Mam cię bloknąć. Nie. Dobrze, pozdrawiamy te osoby, co do mnie napisały. Okmelonik.
W ogóle patrzcie się na status. Niedługo dwudziesty pierwszy level. Pytanie o pozdro blog. Poza Katarina dziesięć dziesięć. Pytanie o listę życzeń blog. Poza Katarina dziesięć dziesięć.
Naprawdę. Dobrze, pozdrawiam Katarinę dziesięć dziesięć.
W ogóle muszę się ubrać i wyjść na moje konto. Muszę sobie kupić parę prezentów, listy życzeń, bo ktoś weszedł y, Natce na konto.
Dobrze, jeszcze pozdrawiam. I wydał mi aż czterysta diamentów. Yy, no pięćset prawie. Tak.
No.
Yy, pozdrawiam Julii pięćdziesiąt siedem.
Bo V I P a ma już trzy dni, Natalia, i wczoraj...
Tak.
Wczoraj?
Tak, wczoraj w nocy ktoś mi wszedł na konto i wydał yy, to pięćset diamentów.
My mamy małą osobę, która może być podejrzana o to, ale...
Ale nie możemy jej podać loginu ani imienia. Dobrze, pozdrawiam kasa, hashtag kasa, lady, kas, kasa, hashtag kasa.
<laughs> Kasa.
<laughs> Nie wiem. W nawiasie Monika dwa, Malwa osiem, osiemdziesiąt sześć, puder, Pudrowa jeden dwa trzy.
Money, money, money. Monika. Ma... <laughs>
<laughs> Nie śmiej się.
Pixie Marix.
<laughs> Nati... Kurde, ile tego jest?
Ej, dobra, no to po pauzie.
Nati Miga, Marysia dwa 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 pięć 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 pięć, Derowata, Nikita jeden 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 dwa jeden, Madziad jeden i to jest ta.
Zrób pauzę. I ja też ją mam. Też ją mam. Miałam co najmniej, nie wiem czy mam. Nikita jeden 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 dwa jeden. <laughs> A ja ci wszystko. Tak?
No. Kasa Izabela, kasa trzy. Zaraz ci pokażę.
Jezu, twoja ortografia.
Dziękuję.
Proż, prostrzeł.
Wiem. <laughs> Jestem chora. Aha!
I ona w ogóle miała tą samą listę, co ja i Natalka. Takie, co mamy na intrze.
Mm. No.
Przepraszam, ja i Tori. Widać po loginie.
<laughs> Czekaj, zaraz ci ją pokażę, jak się tutaj podświetli.
Ona miała w ogóle wszystkie ubrania, co ja.
Yy, co ja te szare. No widzicie, ona jest ubrana w Natalki stroje, co ona ma filmiki.
Mm, tak, nawet mam to na intrze, to nie jest ona skopiowana, nawet wam potwierdzę.
Tak, ona jest, yy, my mamy to samo na intrze i to, co ja mam na intrze, to ona też to ma.
Tak, tylko nie ubrała.
Uuu, <laughs> ile ty tego masz?
Mhm.
Dasz mi jedno?
No, mam i tak to rozdać, ponieważ to rozdaję, kiedy ktoś mi coś, nie wiem.
Chcę.
Hmm. A więc my zrobimy ten look i zaraz do was wrócimy.
<clears throat> I te ubrania.
A więc już jesteśmy, jak widzicie, ja mam ten look, nawet z tymi uszkami. A więc to był przeze mnie kupiony look. A więc ona nie wiem, ja je pozdrow.
Jo, ale fajne. Aha, wiem, kupiła sobie. A ja pozdrowię osobę może... No, dobra, wyjdź na mnie, bo ty na sobie siedzisz. I w ogóle Natalka miała ostatnie to trzydzieści S C, trzydzieści trzy dokładnie.
trzydzieści osiem, aha.
Y, y, nie S T, bo S T to jej ona chyba ma pod dostatkiem.
<laughs>
Ale miała... Os- ale lag, Jezu, co się dzisiaj dzieje? <laughs>
To był jej łańcuszek.
No i ten... <laughs> Tak, to mój łańcuszek. No i... Yy, ostatnie te trzydzieści trzy S C wydała na mnie, dała mi dwa.
trzydzieści trzy S C.
No kurde, diaksy!
Diamonds!
Diaksy. Diaksy.
Diamonds.
Diaksy, ja mówię.
To wyjdź sobie w to i to.
Ale to są diaksy, no widzisz, diaksy. <clears throat> No tak, dobra, ale ja to mówię na to diaksy. Dobra, co by sobie to kupić? To dobra, to, to, to po pauzie. Okej, ja to kupiłam, jedną rzecz usunęłam, bo się skapłam, że mam ją. <gasps> Jejku, daj mi się przebrać, patrz, ja <laughs> wyglądam.
Ale lagi to chyba po pauzie.
Ale nie, ale nie rozumiem, czemu są takie lagi.
Mm, mój komputer, mój laptop. Aha, masz sobie kupić V I P a, nie będziesz miała lagów. Widzisz? Odpowiedź.
Mhm.
A jak to nie jestem V I P?
<laughs>
A nie, myśla, myślałam, że to ja ten, że to...
No dobra, wejdź na mnie.
Mam...
Patrz, tu jestem normalnie ubrana, tu już mam kupione, zawsze tak jest. No, wszystko jest.
<laughs> Dobra, wrócimy po przerwie, bo są mega lagi.
W ogóle patrzcie, ile rzeczy mi przybyło, odkąd Natalka ma V I P a. <laughs>
Aha.
No, to znaczy nie tylko, bo ja też sobie z tego, co ty mi dałaś,
Pokazujesz im swoje bikini.
ale nie, z tego, co też mi dałaś te pozdra, no nie pozdra, pozdra.
No.
Specjalne pozdra, no to też sobie kupiłam większość tych rzeczy, bo no miałam cię prosić, ale <laughs> stwierdziłam. Także ten...
Ja niedługo będę mieć pakiet Diamonds dwudziestego siódmego lutego, a więc...
<clears throat> Ej, ale teraz te cały czas te w butach chodzę, jak je widziałam u takiej jednej, to teraz cały czas mi chodzę.
Lolo! Ładna.
Wiem, śliczne.
Dobra, rób tego looka.
Dobra, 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 już. Te włosy kupiłam, wcześniej mi się podobały, teraz mi się nie podobają.
Kuź. No i widzicie, jak to jest marnowanie hajsu na nią. Ja jej coś kupuję, ona, a mi się już to nie podoba.
Ale ja, ale przepraszam, <laughs> ale to ja je kupiłam. Przepraszam bardzo, to ja je kupiłam. To, to.
Ja...
Ubrać to?
Dobra, kończ.
Tak, ładne są.
Tak?
Aha.
Te? A może te?
A, a, a.
Te? Dobra.
Mm, mm.
E, to my się tak przebieramy. Ej, a wiesz jak ubrać się? <laughs> Po pauzie. Ej, w ogóle patrzcie, jakie mam włosy. W ogóle to było od Natalki. To też? To też, bo ona zmieniała w ogóle ubrania. Dobra, na tym kończę.
To też.
Mhm. To i w ogóle tu miałam taki pełny look z tego.
I to. Aha. Dobra. Patrz, jaki ziomuś. Pozdrawiam cię, ziomuś. Taki fajny look masz nawet. Czekajcie, muszę go pozdrowić, a więc to chwilę wymaga.
Ej, ale my mamy hat włączony.
Zielona, zielona Lusia jeden, dwa, trzy. Aha!
Daj, daj hat off. Chat off. My się męczymy, czemu mamy lagi, a my chat off. Hat off. Hat.
Ale mam tylko trzysta dwadzieścia trzy, a ty masz tylko... Aha. Patrzcie na liczbę. A moje jest takie bardziej rozbudowane, teraz się patrz. Ju, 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 ju.
Mm, ale proszę nawet na te rzeczy tu.
Mm. Ja tego nie uzupełniam, mi się tego nie chce.
Patrz, jaki scrapbook. I w ogóle pozdrawiamy.
Ja mam tylko siedem tysięcy, dajcie mi. Właśnie.
To jest ta dziewczyna, która wzięła ten nasz lok, ale w sumie z jednej czu- strony czujemy się fajnie, bo się czujemy takie sławne.
A, i, czy na Izabela. Mm.
A zmieniałaś tego kolorki?
A czego?
Tego loko?
Mm-mm.
Nie? Taki był już od początku?
A nie, zmieniałam. To, to akurat tak.
Ale skąd wiesz, że ona na pewno miała ym, przyjaciela? Chodzisz na przyjaciela, muszę wejść.
No wiem. Ej, ale wiesz czemu? Bo czasami tam pisało kup nowy, oddaj swoje, bo były identyczne kolory, kup nowe, oddaj swoje. Yy, I co tam jeszcze jest? Anuluj. Takie było.
Bo nie dałeś mi swojego.
Dobra, to?
No nie, nie, czekaj, stój. Y, pięć y, to... Y, no stopuj.
Patrz, jesteśmy. To?
E, nie, czekaj, czekaj, daj się jeszcze skupić. Y, no stopujcie, stopujcie na sekundę.
Już jesteśmy.
<laughs> Co to się stało się?
Pięć faktów o sobie. Na pewno to było tak?
Tak.
Tak.
Ale serio, naprawdę ja to mówię. Ale kurde, kto go dodał? Nie pamiętam.
A z dużej to było?
Tak. A może pięć słownie? <laughs>
Wow! Podamy to w kolejnym odcinku.
Tak.
A będzie kolejny odcinek.
Y, G P Glam Paula A S Adrianna Skro Skron.
Skąd?
<laughs> Skron.
A skoro skron, a skoro już mowa o ha, e, hashtagach, to nasz hashtag
Skron. Hashtag S T.
A więc to jest nasz hashtag. Prosimy o statusach. No tam eka!
I w ogóle zrób, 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 yy, w ogóle robimy dzisiaj klub.
E...
Aha.
Tak.
Hashtag S.
I tam będę na początku samym ja i no, no i Natalka.
Czekaj. Hashtag S T.
Nie no, co ty robisz?
S.
Więc ogólnie pozdrawiamy, mamy ostatnie trzy...
Czekaj, S T.
No dobra, dobra. No i będziemy dzisiaj już zakładać klub i tam będę ja i Natalka w ogóle. No, Snapi i Tori.
<laughs> Wygadałaś imiona. Brawo ty!
Brawo ja!
<laughs> A więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Masz hatofa.
No przecież ty go wciskałaś.
<laughs> A więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się do następnego.
Tak!
Dop!